We, we don't have to worry about nothing. And we're gonna let it
Siemanko, słuchajcie, widzę zainteresowanie moimi filmikami z awarii, także jedziemy na kolejną, tym razem do Sztynortu, szkoła żeglarska Szekla. Oni tam wynajmują, znaczy od armatorów jakiś tak, najmują łódki na cały, na cały sezon i szkolą, szkolą ludzi, tak, żeby no nauczyli się pływać. Także jedziemy, tam mamy dwie Hondy, piątki chyba zaburtówki, coś tam przerywają, kichają, nie, nie, nie działają tak jak trzeba. Także jedziemy w tym kierunku co ostatnio. Także pamiętajcie, dajcie łapkę w górę, suba, tam polećcie znajomym. E, też mam taki pomysł w ogóle właśnie, tam jeden pan mi podsunął i też fajny pomysł. E, ogólnie być trochę na łapie tych subskrybujących, mamy tam już dwieście parę. Także cały czas się, bo dużo ludzi ogląda, ale tak zawsze jest, że dużo ludzi ogląda, ale nie, e, ale nie subskrybuje, nie daje łapek w górę, a dzięki temu jakaś tam jest motywacja, nie? Mam pomysł właśnie, że jak gdzieś tam będę jeździł do restauracji na Mazurach, to też e, wam przedstawię e, jakieś tam menu i czy polecam, czy nie polecam. Druga rzecz, właśnie też ostatnio jakiś pan w komentarzu napisał, też pozdrawiam serdecznie. O, ktoś dzwoni już. Halo?
Dzień dobry, z tej strony Zosia Świergiel z Szekli.
No?
Dostaliśmy zgodę, żeby pan dojechał do nas na tą dwunastą keję.
A, no to dobrze, ja już w trasie jestem, to tam przez szlaban mnie przepuści, to nie ma problemu.
Tak, ochrona już jest poinformowana, także będzie pan wpuszczony.
No to dobrze, no. Dobra, nie, bo tam zawsze był problem, a, e, a ten, a kurde, nie chce mi się tam aż iść z sabołami w razie czego wracać, a dlatego, ale dobra, to nie ma problemu, jak ogarnięte, to podjadę, żaden problem.
No jasne.
Już jestem w trasie, gdzieś tam piętnaście minut i będę.
Dobra, to my w takim razie czekamy.
Dobra, dzięki, do zobaczenia. O, widzicie, był telefon, także to nie jest żaden blef, czy tam jakiś ustawka. <laughs> Także lecimy, słuchajcie, na tą awarię. No i właśnie tam a propos, e, też pan właśnie jeden podrzucił pomysł, żeby zrobić e, przed zakupem skutera wodnego, na co zwrócić uwagę, bo to też jest taki temat. Dużo ludzi kupuje skuter wodny, a potem okazują się różne rzeczy. Także stanę przy skuterku jakimś, którego mamy, że tak powiem, Na placu i e, nagram e, wam, na co zwrócić uwagę, na co powiem wam, na co ja bym zwrócił e, uwagę, tak, no bo wiadomo, że to jest moje zdanie, to co ja e, będąc tyle lat już robię w ogóle te sprzęty, to wszystko i jak e, ludzie kupywali sprzęty takie e, i do mnie przyjeżdżali, potem jakieś problemy były, także wiem też z doświadczenia, na co zwrócić uwagę, ale nie znaczy to, że będę miał rację, no bo może ktoś się z tym nie zgodzić, tak? Zawsze gdzieś ktoś wypowiada swoje zdanie na internecie, no to mówi też, zauważyłem, że to jest jego zdanie, nikt nie musi się z tym zgodzić, ale piszcie komentarze, e, fajnie, że piszecie, że się tam udzielacie. Także zrobimy takie coś, ja w przyszłości też zrobię właśnie, na co zwrócić, e, też czy chcecie w ogóle taki temat, e, na co zwrócić uwagę przy zakupie silnika zaburtowego, czy tam silnika stacjonarnego, w sensie na łódce, tak, jakiejś motorówce, jak jest silnik stacjonarny, także też możemy to zrobić, w ogóle live'a mogę zrobić jakiegoś, o, będę odpowiadał na wasze pytania, także co, widzimy się na miejscu.
Ochrona, słucham.
A dzień dobry, wie pan co, ja tam na keje dwunastą miałem wjechać i tam ktoś powiedział, że ktoś był, rozmawiał tam z panem a propos awarii, szkoła tam żeglarska Szekla.
No, tak.
No to bym prosił, by pan mógł ten otworzyć tylko tą bramkę?
Mhm.
Dzięki. A jechać tą le lewą stroną przy tym, czy po prawej?
Jak mało ludzi, to jedzie pan y, po lewej, a jak więcej ludzi, to po prawej.
Dobra, nie ma problemu.
Tam, żeby, żeby na trawie nie stać.
Dobrze, to, to ja wiem, to wiem. Dobra, dzięki.
No, już otwieram.
Dobra. O, no i widzicie. Wjeżdżamy. W Sztynorcie coś tu się dzieje. Sztynort w ogóle się rozbudował. Łódek to pełno jest, ale to pełno łódek stoi. Fajny ten dźwig mają. Jedziemy. Jedziemy tutaj. Sztynort jak zwykle, tu jakieś sceny rozkładają, coś tu będzie się działo chyba. Nawet w sumie nie wiem czy... Barbarian Race jakiś. Czekajcie, Keja dwunasta, tu jest siódma. Trochę ludzi jest, coś tu się dzieje. Ósma. Dziewiąta. No i dobrze, jedziemy tu kawałek. <clears throat> Dziewiąta, tu jest dziesiąta. No dobra, zaraz widzimy się na miejscu.
Dobry. Dzień dobry. Dzień dobry i które to?
Biegacza.
Dobra, to
Dzień dobry.
Które to? Te silniczki.
jak my będziemy pierwsi, jak będziemy pierwsi, to ja, to ja ją
E, to z Zosią, a Zosia jest?
Idę, idę.
biorę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, które to silniczki?
Yy, to będzie ten i to będzie ten.
No.
Dwie Hondy.
No, no dobra. I co one prychają, kichają?
Znaczy ten działa na pełnej tylko.
No. No. A, czyli wolnych nie ma.
I ciężko było, tak, wolnych nie ma i ciężko było wczoraj uruchomić.
Aha. No dobra. Aha, no dobra, zaraz zobaczę.
Żony. Żony.
A tam co właśnie?
No właśnie pytam. Co?
On gaśnie sam z siebie po prostu. Nie mam pojęcia, wszystko sprawdzałem.
Że co płyniecie i zgaśnie?
Po prostu gaśnie, nie? A później trzeba odczekać, nie wiem, z dziesięć minut i dopiero odpala.
A tak jakby, a plamy jakieś paliwa na wodzie coś jest, czy właśnie nie ma nic?
Wiesz co, jak gaz, nie widziałem plam.
Ale co potem odpali i co, i pływa? dziesięć minut i co zgaśnie i potem go ciężko.
I pływa, to, to on ma tak humorki, on tak sam z siebie. Czasami na małych obrotach, czasami na pełnych.
Mhm, no dobra, zobaczymy.
Pierwszy raz się z czymś takim spotykam.
Bo to Honda. <laughs>
Jej, mamy to!
Ale ja nie wiedziałem, że ty taki talent masz. Ty pyk tutaj, barkami, łokciami.
O tak, tak. Czekaj, czekaj. Ale no.
Do sprzątania, do sprzątania. I na raz, do sprzątania.
Okej, możemy nagrać. Okej, guys, we're back.
A tam.
Ej, poczekajcie!
Nie będziesz uczyć.
Dopniecie mi to. Dawaj no Rosji, to jednego strzykniemy i... I szybciej, nie?
To będzie trzymał, weź to. Dobra, on tam nie pójdzie, bo, bo z boku trzyma go, nie?
Chyba trzyma, no.
A weź go trochę bliżej.
A ten niech chodzi na chwilę, chwilę.
Ja różne rzeczy widziałem, ale żeby tak po prostu, wiesz, nie wiadomo dlaczego nagle gaz, później zaczęło palić.
No a dobra, a weź, czekaj, tu damy radę, nie, trochę weź go ciut popuść, żebyśmy go tylko zanurzyli, ja zobacz, a i tu mówisz, że słabo też, tak?
Palamy?
No.
Ja to na początku myślałem, że filtr paliwa, nie? No ale samemu to nie mamy jak tam.
A no, ten filtr to gówno jest, najgorsze co, jaki może być. A no, rzeczywiście słabo. A może zaraz zobaczymy. Nie, no tutaj jest okej. Myślałem, że jest słabe.
Ej, weźmiesz mi
Dobra, to trzeba... Weź go do góry, jak pomogę ci. Jest okej.
No nakarmić łabędzi.
To trzeba było. Sami. To bambino. Hans Zimmer. Tak kochamy.
A weź podepnij teraz. Albo dobra, daję zaraz.
Chociaż ja to mam problem, bo ja też to nie wiem,
Dobra, ja spadam.
Dobra, dzięki.
Trzymajcie się. No cześć. No i co, słuchajcie, jedziemy. Czyli dwa gaźniczki wyczyszczone, ktoś nie zrobił serwisu. Dwa lata temu ja robiłem serwis w tych silnikach, bo poznaję, bo wiecie, zna człowiek łódki, jeszcze moje filterki były. Także po prostu pan albo nie przyszykował do, do sezonu tych silników, bo do mnie się w tym roku nie odzywał, albo gdzie indziej ktoś robił i nic nie zrobił, także nie wiadomo. Także co, trzymajcie się, do następnego.